Z wielką radością otrzymaliśmy informację, że Eurocontrol, to jest europejska agencja zajmująca się ruchem powietrznym, zaliczyła lotnisko Chopina do jednego z najbardziej punktualnych w Europie. To jest bardzo dobra wiadomość dla nas i tak naprawdę bardzo dobra ocena pracy całego zespołu, zarówno pracowników portów lotniczych, jak i wszystkich służb i firm, które na lotnisku pracują, a ich jest bardzo wiele, bo to jest i Straż Graniczna, Policja, celnicy, firmy handlowe, agenci handlingowi i wszystkie inne firmy, więc wszystkim dziękuję i wielka satysfakcja i radość dla nas. Na lotnisku Chopina oprócz ilości, którą możemy się pochwalić w sensie liczby pasażerów, którą obsługujemy, bo mamy takie rekordy, mamy rekord dzienny, bo prawie 67 tysięcy pasażerów odprawionych w ciągu jednej doby. To jest miasteczko, no miasto dużej wielkości, średniej wielkości powiedzmy, które przez nasze lotnisko przeszło. Mamy rekordowy lipiec, prawie 2 miliony pasażerów. Będziemy mieć rekordowe lato. Więc oprócz tych rekordów, takich bym powiedział, związanych z liczbami, to chciałbym się też pochwalić jakością, bo prowadziliśmy szereg udogodnień, już Państwo zapewne wiecie o tym punkcie, gdzie można wyrobić tymczasowy paszport. Obok jest punkt NFZ-u, gdzie można wyrobić kartę EKUZ, ubezpieczenia zdrowotnego. Ale oprócz tego mamy teraz kapsuły do spania, gdzie pasażerowie transferowi zwłaszcza, gdzie mają przesiadkę, na którą muszą trochę poczekać, mogą, że tak powiem, rozprostować kości, mówiąc kolokwialnie. Mamy też od niedawna paczkomat, który służy, nazywamy to przedmiotom nielotom, czyli tym przedmiotom, które pasażerowie zapomnieli, że nie mogą wnieść na pokład samolotu, a stanowią albo wartość materialną, albo sentymentalną i nie chcieliby ich stracić. Do tej pory musieli je po prostu wyrzucić do kosza. Teraz mogą sobie wysłać paczką. I to jest pierwsze takie rozwiązanie prawdopodobnie na świecie, a na pewno w Europie. Otworzyliśmy też aptekę, bo mieliśmy dużo głosów, że przydałaby się apteka na lotnisku, więc również stworzyliśmy takie miejsce, żeby pasażerowie mogli skorzystać, dokupić leki jakieś przed podróżą, o których zapomnieli.